Dzień dobry Państwu, kłania się Wojciech Dobrzyński, Narodowy Instytut Studiów Strategicznych i kanał NISS TV. Jak widzicie Państwo, jest ze mną już Państwu znany Witek Hake. Słyszycie Państwo odgłosy ptaków.
Witam Państwa.
Jesteśmy na Polach Mokotowskich. Otoczenie za nami jest piękne, jest piękna pogoda, ale to, o czym będziemy rozmawiać, będzie nieco kontrastować z tym otoczeniem, bo będziemy przekładać na język praktycznego działania to, co się cieszyło na naszym kanale dużą oglądalnością, kiedy mówiliśmy o kwestiach energii skierowanej, o tym, w jaki sposób próbuje się manipulować ludzkim umysłem, w jaki sposób się teraz atakuje ludzi taką bronią elektroniczną. Jest kilka przykładów na świecie, które o tym opowiadają. Ewa Pawela nawet zrobiła ostatnio taki materiał o Haiti, o pożarach, które najprawdopodobniej są specjalnie wywoływane właśnie tego typu bronią. Jest przypadek na Sycylii, gdzie zaatakowano takimi właśnie promieniami całą wioskę. Jest to udokumentowane. Interweniował nawet poseł do parlamentu Sycylii, bo jak wiecie Państwo, Sycylia jest autonomicznym regionem i ma swój parlament. Nie reagowano na to. Wtedy on rozpoczął akcję medialną, taką jak my tutaj teraz, i dopiero wtedy rząd powiedział, że akcje, które tam się odbywały, one były organizowane przez wojska amerykańskie. Zajeżdżały samochody, prywatni ludzie, niewojskowi, jakieś aparaty instalowali, helikoptery latały nad tą miejscowością. No i potem rząd powiedział, że tak, że ta akcja była uzgodniona, ale nie chciał wyjaśniać konsekwencji tej akcji, czyli podpalających się domów, podpalających się nawet cystern z wodą i tak dalej, i tak dalej. Natomiast tutaj w Polsce to już trwa od dłuższego czasu, a ty jesteś przykładem takim, gdzie atak na różnego rodzaju, na twoje urządzenia elektroniczne, komórkowe, na twój sprzęt domowy, na próba uniemożliwiania ci kontaktów ze znajomymi. Chciałem, żebyś o tym opowiedział, bo myślę, że to będzie bardzo interesujące dla naszych widzów i bardzo byśmy prosili o komentarze, czy Państwo też się spotykają z takimi działaniami. Witku, oddaję Ci głos.
Dziękuję serdecznie, jeszcze raz witam. Proszę Państwa, no więc dzisiaj chciałem się skupić na takich podstawowych dwóch, trzech tematach typu telefony, maile i na końcu tam perturbacje z kartami kredytowymi, z bankiem, bo to wszystko jest związane, proszę Państwa, z elektroniką. Jak dobrze wiecie, no prawie każdy z Państwa ma telefon, prawie każdy ma adres mailowy, prawie każdy ma jakieś tam konto w banku. No dotyczy to już jak gdyby 90% obywateli tego kraju, a może i jeszcze więcej. No i kochani, co się dzieje? Macie telefon, bo teraz zaczniemy o telefonach, i na przykład spotykacie kogoś ważnego, ale jeżeli w jakiś sposób jesteście monitorowani, bo to już, proszę Państwa, nie musi Was monitorować człowiek. Dzisiaj sztuczna inteligencja jest tak nieprawdopodobnie rozwinięta, że wystarczy, o tym się nie mówi, ale to już naprawdę poszło tak daleko, że już nawet Allegro na przykład podaje informację, że w skali roku ileś milionów kont karnie zamykają, czy... Przepraszam, pomyliłem się teraz, o YouTubie myślałem. Ale Allegro robi to samo. Allegro też ma sztuczną inteligencję, tylko to już nie miliony kont, ale jakieś tam tysiące kont. I YouTube również zamyka, czyli kto czyta tą korespondencję? Czyta sztuczna inteligencja i właśnie YouTube kiedyś podał, że 80-90% kont jest zamykanych przez automat, który z tytułów filmów, z treści zawartych w filmach podejmuje decyzję. Po prostu człowiek już tego nie musi ogarniać, nie musi tych wszystkich filmów słuchać, analizować, to już automat działa.
Czekaj, Witek, bo ja bym chciał, żebyś jeszcze wrócił do tego telefonu, bo zacząłeś ale poczekaj sekundę, poczekaj sekundę.
Tak, no i ja właśnie wrócę do telefonu.
I rozwiał pewien mit, ponieważ ty używasz telefonu komórkowego tak zwanej starej, właśnie pokaż to naszym telewidzom, tak zwanej starej daty, który wydawało się, że tam sztuczna inteligencja i takie elektroniczne zarządzanie nie dotyczy tego telefonu.
Tak. Tutaj go sobie położyłem. Klawiszowy, tak.
A okazało się, że i z tego telefonu, jakiego wydawało się prostego, bez żadnych powiązania z siecią i tak, znaczy z siecią komórkową tak, ale bez internetu, z tego co wiem, jest ten telefon.
Tak, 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 dokładnie tak.
Kasują dane bo proceder na Facebooku, czy na YouTubie, czy właśnie na Allegro jest takim pewnym takim systemowym działaniem wobec większej populacji.
Tak, tak, tak.
Natomiast ja bym chciał to przenieść na język praktycznego działania, jak to dotyczy każdego pojedynczego człowieka, bo ty jesteś w ten sposób mocno, mocno atakowany.
Słusznie. Słusznie.
Bardziej YouTube dotyczy mojego programu, prawda, który jest właśnie cenzurowany.
Dokładnie.
I tego typu ataki są właśnie na tego typu instytucje medialne, jak moja. A tutaj okazuje się, że właśnie Jeżeli sobie system wyselekcjonuje kogoś, kto właśnie zajmuje się tematami takimi jak ty, jak właśnie tą energią skierowaną, czyli jesteś dla systemu groźny i niebezpieczny, w związku z tym ci utrudniają i eliminują ci możliwość kontaktowania się.
No,
I o tym opowiedz, bardzo proszę.
to znaczy ja tu może powiem Państwu, przypomnę, bo to już mówiłem na innych kanałach, ale tutaj na tym kanale mówiłem, że na początku lat 90. moja była żona była spadkobierczynią, razem oczywiście z całą swoją rodziną, nie tylko ona, ale całą dość liczną rodziną, spadkobiercami nieruchomości, tak zwana reprywatyzacja. To chodziło o nieruchomości, bo to dawna rodzina ziemiańska polska, o nieruchomości głównie po wsiach, jakieś budynki, jakieś grunty podmiejskie i tak dalej. No i zaczęli przychodzić do mojego właśnie teścia różni dziwni panowie i usiłowali kupić roszczenia, jak to się w grunty warszawskie kupowało za 10 tysięcy złotych, za 50 tysięcy złotych. I ja wtedy powiedziałem nie, a jako historyk, znawca majątków ziemskich miałem pewną wiedzę i, że tak powiem, zacząłem się stawiać. No to ci panowie powiązani z aparatem bezpieczeństwa bardzo nie lubią, jak im się ktoś stawia i nie pozwala tanio czegoś sobie ukraść, za małe pieniądze wyłudzić od rodziny. A druga rzecz, że ja jestem ekspertem od heraldyki i genealogii, a pewien pan wysoko postawiony w służbach, również ekspert od rycerstwa i szczególnie szlachty górnośląskiej, no bardzo mnie znielubił, bo on, samiec alfa, on jest najlepszy, on jest najmądrzejszy, on ma najlepsze mieć wiedzę i no, zaczął mi pokazywać po prostu, gdzie jest moje miejsce i raptem muzea przestały ze mną współpracować, wydawnictwa nie chciały mi wdrukować moich książek heraldyczno-genealogicznych i jemu tak oczywiście. Pan wysoko stoi obecnie w prywatnej agencji wywiadowczej, więc może robić ze mną co chce. I proszę Państwa, sprawa wygląda właśnie tak, że moje kłopoty nie zaczęły się przypadkowo, tylko wytypowano mnie, że nie pasuje komuś do układanki. Nie jestem z rodziny resortowej, a jeszcze mogę im przeszkadzać moją aktywnością. No więc proszę Państwa, zaczęło się na przykład z telefonami, to już miałem od bardzo dawna, że z telefonami sprawa wygląda, że to, co powiedział słusznie tutaj pan Wojciech, że macie zwykły Państwo klawiszowy telefon, mi się nie włamią. Nie, kochani, też się mogą włamać. Ja rozmawiałem z fachowcami od telefonów komórkowych parę dni temu i powiedzieli, że to jest ułuda, że telefony klawiszowe również można się włamywać, również można kasować z nich lub coś nawet dopisywać, że to jest tylko mit niestety. One są owszem prostsze, ale są łatwiejsze w obsłudze, ale nie dają ci gwarancji, że mój telefon jest nie do włamania. Niestety każdy jest. I teraz proszę Państwa,
Ale włamali się i co zrobili? No bo
od razu mówimy, tak, przede wszystkim tak, na przykład Od lat mam coś takiego, że ludzie mówią: panie Witku, czy pan dostał SMS-a? Wyjmują swoją komórkę, pokazują mi w wysłanych, u mnie nie dochodzi. Ja wiem, co zaraz państwo powiecie, zapełniona skrzynka. Nie, ja skrzynkę czyszczę, a poza tym przepraszam bardzo, jak to jest, że od osoby A nie dochodzą SMS-y, a od osoby B dochodzą codziennie i tak dalej. Więc tak, nie dochodzą SMS-y, ale też na przykład SMS-y znikają. Był SMS i zniknął SMS. Po prostu zniknął. Dalej, ostatnio miałem tak samo, nagrałem u pana z panem Wojciechem ten ostatni 2 tygodnie temu film, co było Stowarzyszenie STOP Zorganizowanym Elektronicznym Torturom, STOPZET. Tam ja się nagrałem, pani Zofia Filipiak się nagrała i ja tam wymieniałem, że osoby, które nas wspierają, to jest pan Wojciech Dobrzyński, że to jest pan Rafał Mosakowski, że to jest pan Janusz Zagórski, tam jeszcze ileś osób żeśmy wymienili. I co się dzieje? Kilka dni po tym nagraniu ja wyjmuję telefon, w którym nic nie grzebałem, nawet go nie wyłączam na noc, więc nic tam nie kombinuję i raptem patrzę, ja mam niekompletną skrzynkę. I jakie mi adresy zniknęły? Od osób, które wymieniałem jako osoby nam pomocne, życzliwe. Ja musiałem...
Czyli skasowano ci kontakty, nie skrzynkę, tylko kontakty ci skasowano.
Ale część, ale wybrane.
No tak.
I po prostu skasowano mi osoby mi najbliższe, to znaczy osoby, które ze mną współpracują, osoby, które mi na przykład pomagają, osoby, z którymi mam jakieś bliższe kontakty, czy towarzyskie, czy naukowe. Natomiast osób takich mniej dla mnie ważnych zostało, więc ja zupełnie nie rozumiałem, co się dzieje. Powiedziano mi wprawdzie w punkcie, że takie rzeczy się dzieją, że trzeba przeczyścić styki i tak dalej, i tak dalej, tylko kochani, jak zacząłem w tym punkcie wymieniać, że mi się to dzieje, że mi się to dzieje, że mi się to i to i to, no to to
No bo na przykład ktoś do ciebie dzwoni, ja też miałem takie przypadki, no opowiedz o tym.
właśnie, to właśnie, zaraz, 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 właśnie. To, co tutaj było powiedziane, że kontakty znikają, ale kochani, jak zacząłem wydzwaniać do ludzi, znajomych, co ja mam z tym zrobić, czy mam iść na policję, na prokuraturę, po 2 dniach te kontakty się same przywróciły na mój telefon. Ja nic nie zmieniałem karty, nie czyściłem, nic nie resetowałem, kontakty wróciły po prostu bardzo grzecznie. Jak zacząłem wydzwaniać i mówić, że idę z tym na policję, pytanie takie właśnie a propos, że ktoś do mnie dzwoni, a u mnie telefon się nie wyświetla. Nic nie ma, jakby nic nie dzwonił. Ja do kogoś dzwonię, a u niego nie dzwoni. I u niego się też nie wyświetla, że było dzwonione, albo wyświetla się, że było dzwonione, ale telefon nie dzwonił, mimo że u niego na biurku było. No tak właśnie tutaj do pana rektora dzwoniłem, że czekał na mój telefon parę dni temu, siedział przy komputerze, telefon leżał obok, wyświetliło się, że było dzwonione, ale sygnału nie było. Zresztą ja to już nieraz znalazłem, że można zakłócić dzwonienie, że na telefonie jest informacja, że dzwoniło, ale telefon nie zadzwonił, mimo że telefon leżał metr od ciebie. Doszło do tego, że ja poprosiłem pewną osobę, żeby położyła telefon przed sobą, przed nami, leżał na biurku, ja do tej osoby dzwoniłem, u mnie był sygnał wolny, tu, tu, a telefon tej osoby nie zadzwonił i nie wyświetliło się, że dzwoniłem.
I proszę Państwa, tak jest również, na przykład miałem taki przykład z panem byłym posłem Robertem Majką z Przemyśla, który kiedy był jeszcze posłem, z nim się spotykałem, bo był to jeden z odważnych posłów. I on mówi, panie Witku, ja się nie mogę do pana dodzwonić, pan ma stale zajęty. Ja mówię, no wie pan, ale to dziwne, bo mi się pan nawet nie wyświetla, że pan dzwonił. To dziwna sprawa. I co się okazało? Ja mówię, wie pan co, niech pan do mnie teraz zadzwoni. Kładę moją komórkę przed nim, on do mnie dzwoni, telefon zajęty. No jak telefon zajęty? Zacząłem sprawdzać mój telefon. Okazało się, że telefon pana posła trafił u mnie na czarną listę. A czarna lista powoduje, że u mnie będzie system zajętości. Wchodzę na tą listę, faktycznie pan Robert jest wpisany. Kasuję, proszę zadzwonić jeszcze raz. Dalej zajęty, wchodzę jeszcze raz, automat przywrócił go na czarną listę. Kasuję jeszcze raz i napisane abonent usunięty z czarnej listy. Proszę zadzwonić jeszcze raz. Dalej zajęty. No to mówię trzeci raz. Klikam, abonent usunięty z czarnej listy. Proszę dzwonić jeszcze raz, było zajęte. Jak zacząłem wydzwaniać po znajomych, że może byśmy z tym coś zrobili, następnego dnia telefon sam wyrzucił, sam w cudzysłowie oczywiście, pana posła z tej czarnej listy. Czyli proszę Państwa, no jest coś takiego, że jeszcze przerywanie rozmów. Dzisiaj rozmawiałem z panią Katarzyną Bnińską z Watah Obywatelskich, którą też Państwo znacie z różnych nagrań. No to nam chyba z 6 razy przerywało po prostu rozmowy. I proszę Państwa, to jest bardzo ważne, żebyście zrozumieli, że na przykład nie z każdym macie przyjacielskie układy. Czasami jest ktoś oficjalny, z większym dystansem, jakiś poseł, jakiś dygnitarz, albo ktoś, do którego nie macie śmiałości. No wysyłacie mu 2-3 maile, SMS-y, przepraszam, no nie odpowiada. To znaczy nie chce mieć ze mną kontaktu, tylko że do niego ten SMS mógł nie dojść, a wy już o tym nie wiecie, bo przecież wysłaliście. Dzwonicie do kogoś 5-6 razy. No właśnie pani Katarzyna Bnińska też było tak, że ona do mnie dzwoniła w zeszłym tygodniu chyba z 5 razy, u mnie się nie wyświetlało, więc zaniepokojona zadzwoniła do pani Zofii Filipiak kilka razy, u niej się też nie wyświetliło, że ona dzwoniła. Dzwoniła też do innych osób, których się też nie wyświetlało, czyli kochani, sztuczna inteligencja, kogoś wpisuje na listę, to potem ci tak automat utrudnia, że potem ty, człowieku, myślisz, olewa mnie ktoś, nie lubi mnie, no nie będę nachalny, przecież wysyłam SMS-y, ale one nie dochodzą. Dzwonię, ale u niego się nie wyświetla, że dzwonisz. Proszę Państwa, mogą Wam załatwić niejedną firmę, którą prowadzicie, niejedne kontakty biznesowe, niejedne kontakty przyjacielskie, towarzyskie, polityczne, no bo jeżeli przecież ja do niego wysłałem tyle razy, dzwoniłem, no kochani, a ta osoba potem takie oczy, jak gdzieś jest spotkana, ale bardzo często my tą osobę nie zapytamy, bo będziemy się wstydzili, że ona powie, no przecież ja pana olewam, po co pan mnie tak atakuje, więc czasami bądźcie Państwo bardziej, że tak powiem, brzydko upierdliwi, pytajcie te osoby, czy rzeczywiście dostały te maile, czy rzeczywiście te SMS-y dostały, czy rzeczywiście nie odbierały, bo coś tam, bo W ten sposób, kochani, wierząc sprzętowi, możemy potracić wiele cennych kontaktów, wiele różnych towarzyskich układów, wiele biznesowych układów lub politycznych, bo uznamy, że ktoś nas tutaj ignoruje. I to samo, proszę Państwa, ja jeszcze powiem z ciekawości, że mam w Orange'u mam telefon, ale myślę, że to jest w ogóle już drugorzędna sprawa. Natomiast mam skrzynkę mailową na wp.pl i proszę Państwa, kiedy wydawałem moją książkę o staropolskich sygnetach herbowych w kolekcji Wawelu, to fotograf mi przysłał zdjęcia tych sygnetów herbowych do wglądu. Ja to sobie obejrzałem, ale coś mnie po paru godzinach tknęło, wchodzę na skrzynkę mailową, nie ma tego maila, no nie ma. No więc dzwonię do pana fotografa i mówię, wie pan co, niech pan mi wyśle jeszcze raz. Dobrze, dobrze, dobrze. Za pół godziny on do mnie dzwoni i mówi, proszę pana, na mojej skrzynce mailowej też znikł ten mail, który ja do pana wysłałem. Ale dobrze, na pendrive'ie miałem fotografię. No kochani. No ja rozumiem, że mój telefon, czy tam nie telefon, tylko akurat to było komputer, bo ja w telefonie nie mam maila, że coś się dzieje. Ale jeżeli jest mail, który mi znika i mail wysłany u nadawcy też zniknął, no kochani, no ale tak właśnie działa aparat bezpieczeństwa. Że proszę Państwa, też często mam coś takiego, że ludzie mi mówią, no i co? Ja mówię, no i co? Wysłałem Ci 3 maile w tej sprawie. I proszę Państwa, nie ma tak, że mam zapchaną skrzynkę, bo jeszcze raz powiedziałem, i SMS-y czyszczę, i maile czyszczę, tylko po prostu od pewnych osób mi dochodzą, od pewnych osób mi nie dochodzą. I nie mówcie mi, kochani, że spam. Ja spam otwieram codziennie. Setki moich znajomych pytam, oglądasz spam, ale skąd? Nie, spam trzeba oglądać, bo mnóstwo ważnych wiadomości wpada do spamu. Ja spamy oglądam z automatu. I proszę Państwa, to nie jest normalne, że ktoś mi pokazuje na swojej skrzynce wysłane, a ja nie znajduję tego ani w spamie, ani w koszu, a jednocześnie jest prawidłowo wysłane. Bardzo często też się dzieje, że mam prawidłowy adres, chcę do kogoś wysłać i mailer demon mi przysyła nie od razu, tylko czasami po 24 godzinach, że nie zostało dostarczone. Normalnie mailer demon powinien działać w ciągu godziny, a nie po 24 godzinach. I co się dzieje? Że zawsze ja to mam, kiedy są to sprawy społeczne, polityczne, niewygodne dla systemu, albo sprawy na przykład, żebym miał jakąś prelekcję, albo żebym właśnie coś zarobił, a inne nie. Reklamy mi wszystkie przychodzą, jakieś ktoś mi banalne fotografie z jakiejś imprezy wysyła, też dochodzą. Tylko jak w grę wchodzi moje życie pod tytułem pieniądze albo polityka, o, to wtedy te maile dostają jakichś dziwnych bolączek, jakieś dziwne sytuacje się dzieją. Także kochani, nie miejcie też zaufania do sprzętu mailowego. A powiem teraz moje przeboje z Proton Mailem. Proton Mail to jest, bo tam to było WPPL. Proton Mail, gdzie też miałem skrzynkę, są w Szwajcarii. No, co sobie myślę, Szwajcaria, to już taki bezpieczny, to okej. I co się dzieje? Zaczęło się dziać coś takiego, że na przykład na Protonie No też zaczęły być takie sytuacje. Odbieram sobie mail i jest mniej informacji, a ja go za kilka godzin następnego dnia drugi raz go czytam, to tam jeszcze jakiś jeden link do niego się dokleje, jeszcze jakaś jedna fotografia, której przedtem nie było. Tak jakby na raty mi to przekazywał. Bardzo dziwna sprawa. Dalej, co się dzieje? Dzieje się, że ja wykupiłem u nich, że z mojej karty zdejmują co roku pieniądze, żeby skrzynka była pojemniejsza. Ale to chodziło nie o maile, tylko o fotografię, o przesyłanie danych, czyli coś pojemnego. I oni mi w tym roku wysyłają informację, że moja karta wygasła, nie pobrali pieniędzy. Karta jest ważna, bankowa do 25 roku. To za bzdury, zamiast mi się zapalić lampka ostrzegawcza, że oni już coś zaczynają kombinować z Protonu, no to ja olałem, bo to jest nie opłata za konto, tylko opłata za konto, ale nie za samo konto, tylko za pojemność fotografii i tak dalej, i tak dalej. No dobrze. Ale co? Ja sobie wchodziłem na tą stronę tego konta na Protonie poprzez taką zakładkę. Taka tam kopertka była bez kodu. Zapomniałem kod przez te całe miesiące, lata i sobie wchodziłem przez tą stronę, przez tą ikonkę. Okej. No i myślę sobie, muszę odzyskać konto, nazwę, kod, bo jak będę z innego telefonu, czy źle, z innego aparatu korzystał, bo ja korzystam nie z telefonu, tylko z aparatu normalnego, stacjonarnego komputera, to nie będę mógł się, bo tam nie zalogować, bo tam nie będzie tej ikonki. No więc przepisałem te 6 wyrazów po angielsku, czy 8, ale oni mi odmówili. Powiedzieli, nie, to błąd. I już nigdy więcej mi się te nie pokazały. To bardzo dziwne. Już mi się nigdzie, szukałem wszędzie te 8 wyrazów, nie ma. Raz mogłeś, my uważamy, że źle je przepisałeś po angielsku, nie ma tego. No więc ja do nich wysłałem maila. Kochani, no ja korzystam, mam, ale wchodzę przez aplikację. Może byśmy tutaj coś zrobili z tym kontem, żebym ja sobie przywrócił to hasło. Na co oni mi zrobili? Pstryk i mi zdjęli tą aplikację. I zostałem pozbawiony konta. Więc do nich piszę, co wyście zrobili. A paragraf taki i taki nam pozwala ci zdejmować z tej aplikacji. No to musisz sobie konto, że tak powiem, zresetować. Ale ja wam napisałem po polsku wyraźnie, że ja nie mam hasła. Chciałem to, trudno, nasze ustalenia, nasz regulamin pozwala nam zdjąć ci tą aplikację, przez którą ty się logowałeś. A poza tym, wie pan, pan ma niezapłacone. Ale proszę państwa, pobieraliście całe lata, czemu w tym roku nie pobraliście? Albo pana konto już tam w banku nieważne, karta nieważna. Nie, jest do 25 roku ważna, ważna. Nie, nie, proszę pana, karta jest nieważna, pieniędzy nie pobraliśmy, a poza tym możemy pana, że tak powiem, odczepić od tej aplikacji. No ja mówię, no to co? No to przepadło, nie ma pan konta, trudno. No to, kochani,
No właśnie, to jest taki Ja to nazywam, że kiedyś było takie powiedzenie, klient nasz pan.
Tak.
A teraz odwrotnie, to my służymy bankowi, to my służymy takim właśnie przedsięwzięciom czy takim portalom. I oni kompletnie się nie liczą z naszym zdaniem, nie zaspokajają naszych potrzeb, tylko do momentu, kiedy im się to opłaca, kiedy jesteśmy dla nich dojną krową, to oni tylko wtedy nas, że tak powiem, akceptują.
Oczywiście, oczywiście.
To absolutnie trzeba zmienić i tu zresztą nie mamy ani pomocy państwa, ani pomocy policji. Policja jedyne, co robi, to mówi, uważajcie na oszustów, uważajcie.
Tak, tak.
No i kiedy największym oszustem są właśnie takie portale, kiedy największym oszustwem są banki, oszustem, no i jeszcze państwo <laughs> jest kolejnym takim elementem, który w tym oszustwie uczestniczy. Słuchaj, bo już rozmawiamy dosyć długo, a ja bym chciał zachęcić państwa, żebyście w komentarzach pod tym nagraniem opowiedzieli też i swoje historie, bo Witek jest osobą właściwie publiczną i taką, która od dłuższego czasu jest przedmiotem tego typu ataków, ale warto byłoby od Państwa się również dowiedzieć, czy macie do czynienia z tego typu praktyką, no bo jak się okaże, że to jest praktyka dotycząca nie jednej, dwóch, trzech, tylko kilkuset albo kilku tysięcy osób, no to koniecznie trzeba coś z tym zrobić, nawet gdyby to dotyczyło tylko jednej osoby, bo łamanie praw człowieka i zabieranie mu wolności, właśnie krępowanie go tego typu działaniami abuzywnymi, jak to się ładnie w prawie nazywa, jest absolutnie niedopuszczalne.
No dobrze, okej. Nie ma problemu.
To są prawa człowieka, to jest zamach na twoją wolność i na takie rzeczy trzeba absolutnie reagować. To jest takie powiedzenie, że nie będziesz walczył o swoją wolność, to na nią nie zasługujesz. Więc zachęcam Państwa do komentarzy i oczywiście z Witkiem będę chciał jeszcze zrobić.
Ja tu chciałem jeszcze dopowiedzieć, że kochani, absolutnie ja nie wierzę, że system jest skierowany tylko przeciwko mnie, że to wymyślają tylko przeciwko mnie, bo ja nie jestem ani pretendent do tronu, ani jakiś prezydent obcego kraju.
Tak, proszę bardzo.
Tylko wielu z Państwa mówi, no coś się zacięło, no coś się zepsuło, bagatelizujecie takie sprawy po prostu często, albo no jakoś do mnie nie doszło i słuchajcie, bo to u mnie to jest notoryczne, ale zwróćcie uwagę, macie poważną firmę, albo się dla was poważną, wasz interes życia i wystarczy, że czasami wam taki numer zrobią 5 razy do roku, ale wam załatwią jakiegoś kontrahenta, załatwią jakiegoś właśnie dostarczyciela towaru, gdzieś was, i to nie musi być notoryczne, to jest po prostu od czasu do czasu, ale ciach, ciach, w jednym miesiącu pół roku dają spokój, kolejnym miesiącu coś wam utną, wytną i tak dalej. Zastanówcie się właśnie nad takimi przypadkowymi sytuacjami, czy nie jest ich za dużo, bo właśnie takimi sytuacjami można powoli, powoli schładzać nawet biznesy, gospodarkę. Parę dni temu szedłem ulicą Kredytową w Warszawie, 80% sklepów jest do wynajęcia, zabielone okna nie ma. Tamka w dół szedłem, tylko 3 działają, ponad 10 zamknięte.
No biznes się absolutnie wykańcza teraz. No.
Ale takimi też metodami, że można właśnie wpisać ludzi do różnych algorytmów, które potem ci życie układają i to już nie ludzie robią, tylko systemy robią. Słuchajcie, sztuczna inteligencja jest coraz bogatsza, zajmuje się wami i naprawdę nie lekceważmy tego tematu.
Dziękuję Ci, Witek, za wywiad.
Również.
Będziemy w kontakcie. Państwu dziękuję za uwagę. Proszę, subskrybujcie nasz kanał, wspierajcie go, bo to, co robimy, robimy dla Was.
No i pamiętajcie, kochani, o wpłatach. Naprawdę na pana tutaj nic Wojtka, bo pan Wojtek no nie potrafi prosić, to ja już będę w jego imieniu apelował, także pozdrawiam serdecznie.
Pozdrawiamy i życzymy miłego dnia.
Dziękuję bardzo.
Wstań, unieś głowę, wsłuchaj się w słowa pieśni o małym rycerzu.